Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Liper, to jest kolejny odcinek z serii WarZ. Jesteśmy na tym nowym kontencie, który został parę dni temu dodany, nigdy tutaj wcześniej nie byłem. Nie wiem, czy wiecie, ale wczoraj czy przedwczoraj zostały usunięte wszystkie postacie razem ze wszystkimi itemami, które mieliśmy w Global Inventory. Dlatego wszystko to, co uzyskaliśmy wcześniej, zostało skasowane i musi, musiałem założyć nową postać, która nazywa się tak samo tak jak, jak wcześniej. Tak więc nasze przygody zaczynamy nagrywać od nowa. Tutaj zostałem gdzieś zrespiony, także nic z tą postacią jeszcze nie dokonałem. Dodałem sobie tylko nóż taktyczny z Global Inventory, który dostaliśmy w ramach jakby rekompensaty tego, że wszystkie postacie zostały usunięte. I jeszcze wziąłem e, lornetkę. Idziemy tutaj do tej miejscowości. Niestety nadal nie mogę odczytać nazw tych miasteczek. No ale trudno. Mamy na serwerze jedenaście osób. Więc no jakieś zagrożenie jest. Ale też myślę, że nie jest źle. Spróbujemy przejść na drugą stronę. Na drodze to jednak nie jest najlepszy pomysł. Jesteśmy bardzo widoczni. Mamy nóż, także z, z walką z zombie nie powinno być większych problemów. No nie mamy broni. Znaczy się dostaliśmy jakąś broń, która jest w Global Inventory, ale postanowiłem jej jeszcze nie brać. Może coś znajdę. A może zostawię dla innej postaci. Zwłaszcza, że mam takie same założenia, że całe, całość życia tej postaci będzie przedstawiana na filmach i prezentowana na moim kanale. Yy, Także nie będę brał itemów od innych postaci dla tej i od, również w drugą stronę tak samo to będzie działać. O, widzimy już pierwsze zombiaki. Jakieś domki. No, będziemy musieli się jednak pozbyć. No, ten już nas zauważył. Dosyć czujny. A, no, nie wiem, może nie trafiałem specjalnie tym nożem, ale jednak młotek bardziej mi się podobał, jeżeli chodzi o efektywność zabijania zombiaków przynajmniej. Taka stacja benzynowa.
Wejść się niestety nie da. To jest jakiś garaż, do którego da się wejść, ale chyba tutaj trochę tych zębiaków, jak słyszycie, jest. O, oj, chyba mnie jeden zobaczył. Otoczyły mnie chyba. No tutaj raczej nic ciekawego nie znajdę. Więc się wycofam i pójdę tam w kierunku tego miasteczka. Do centrum, można powiedzieć. dwanaście graczy już na serwerze, no to się dosyć szybko zmienia. Więc nigdy nie wiadomo, kogo i gdzie spotkamy. Na pewno większe prawdopodobieństwo spotkania kogoś jest w takich miastach jak Boulder City na przykład. Niż w takich mniejszych, no ale, ale zawsze. Tam praktycznie trwają regularne wojny. Więc jeżeli ktoś ma ochotę się postrzelać, to tam w takich większych miastach naprawdę często jest okazja, zwłaszcza na jakichś zaludnionych serwerach. O, jest stacja policji. Może, może tam jakaś broń. To by dosyć było logiczne. Przynajmniej jak dla mnie. Zombiaków też nie widać. Tam było ich tak dużo, a tutaj żadnego nie widzę. W samochodach nic nie ma. Może wszystko już splądrowane. Nie wiem, szczerze mówiąc, nigdy nie czytam żadnych y, tam uwag innych graczy, gdzie co można znaleźć. Jak ktoś usłyszy, no to już trudno, ale jakoś nie szukam y, tego, gdzie, w jakim, w jakiej miejscowości mogę znaleźć dane rzeczy. No, tak mi się wydaje, że jest większa frajda przeszukiwać trochę to na oślep. Na razie nie znalazłem jeszcze nic. Hmm. Zobaczymy dalej.
A za tym budynkiem? Może akurat... O, tu jest jakieś wejście. Trochę hałasujemy. Bo nie grejemy. O, jak wyglądamy w kapeluszu? No, no trochę jakby włosy nam prześwitywały przez ten kapelusz, albo jest taki jakiś dziurawy. No, nie najlepiej wyglądamy, ale może to jakiś bóg, nie wiem. Pewnie tak. Jakiś... No na razie jedyne co znalazłem to podarty kapelusz. O, tu mamy jakaś zupa. O, tu już słychać zombiego. O, litrowa woda. Aha, i wziąłem jeszcze large ba- backpack. Właśnie zapomniałem o tym powiedzieć z tego Global Inventory, ponieważ to też y, właśnie y, był dodany. O, kolejna litrowa woda. Wcześniej miałem same zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Teraz same litrowe. Ściągniemy tego zombiaka. O. Ten wyjątkowo szybko padł. A, babki. Babki są twardsze z tego, co zauważyłem w tej grze. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że są twardsze. Pewnie mam jakieś tam złudzenie, ale... No nic, trochę jedzenia, trochę wody. Także na razie nie jest źle. Idziemy dalej zwiedzać to miasto, gdzie my już byliśmy. Szliśmy od strony posterunku. O, ta, tą stronę musimy iść. Tak jest. O, tutaj zobaczymy. W tych śmietnikach. Jakiś tir. Czy naczepa w sumie. Ups. O, puszka.
Dosyć złowrogie. O! M cztery. Proszę, proszę bardzo. No fajna maszyna. Także jak będzie jakiś inny gracz, będziemy mieli szansę ją wykorzystać. Z drugiej strony też szkoda ją stracić. Oj. Słyszeliśmy innego gracza. Nie wiem gdzie. Miałem wrażenie, jakby stamtąd gdzieś. O kurczę. A gdzie to teraz się udać? Hmm. Na pewno ktoś tu jest. Trochę szkoda, że z dwóch stron mogę zostać tutaj otoczony. Ja nie oddawałem strzałów, więc... Yy, liczę na to, że on nie wie, że nie jest sam. Wzięliśmy go. Jest za tym samochodem na pewno. Kurczę, gdybym miał większe doświadczenie w takich grach jak Counter-Strike, może byłoby mi łatwiej. No ale niestety nie posiadam.
Nie wiem, czy on się nie wylogował. Ale zobaczymy, spróbujemy go obejść od drugiej strony. Tam gdzieś zza lasu. To jest zombiak, który gdzieś tu biegnie. Mam nadzieję, że nie do mnie. No i strasznie nerwowo się zrobiło. Zombiak biegł i zaraz zniknął. No trochę słabo. No zrobiło się nerwowo. Sam nie wiem, w którą stronę mógł ten gracz się udać, zwłaszcza że ten zombie mnie trochę zmylił. Sądziłem, że on tam gdzieś samochodem mógł się wylogować. No przyznam się, że celowanie nie idzie mi jeszcze najlepiej. Wtedy była szansa go trafić, bo mi tam się pojawił. No, no mi... Może bardziej mignął niż pojawił, ale... Ale może dla jakiegoś rasowego zabójcy to by wystarczyło.
No, strzał w pierś jednak niewiele daje, jak widzieliście. Źle zrobiłem, że nie przełączyłem się na nóż, ale wolałem nie stracić więcej życia. Teraz na pewno mnie słyszał, jeżeli on tutaj ciągle jest. Pieniądze? Chyba nie z tego zombiaka, którego właśnie zabiłem, to były. Właśnie nie wiem, czy te pieniądze zostały skasowane, czy też nie. Trochę głupio było, byłoby paść z jakiejś takiej prostszej broni, mając M cztery. Ale nie wykluczam tego, bo nie chcę, miałem jakieś painkillersy, których miałem wcześniej pełno, to bym chętnie skorzystał. Tam jest jakiś zombiak. To jest zombiak? Chyba tak. Miałem wrażenie, jakby ktoś gwizdał. O ja cię. <laughs> Zaszedł mnie od tyłu z shotgunem, także... <laughs> No nic.
Jest jakiś mój obrońca zombie. Kurczę, szkoda, że nie rozejrzałem się dookoła. Miałem szansę powalczyć, no ale koleś... Ciekawe z której strony. Znaczy, z tej strony z tyłu mnie zaszedł, ale... Czy to był ten sam, który wcześniej strzelał? Ciężko powiedzieć. No nie zobaczyliście. Pierwszą, pierwszą grę i pierwszą śmierć tej postaci. Szkoda, że straciłem. Ale ten duży, duży plecak najbardziej mi szkoda. No tam, no i czwórka, no. No ale to jest wpisane już w ryzyko. Z tym nic nie, nic nie mogę zrobić. No mam nadzieję, że następnym razem się zrehabilituję jakiemuś innemu graczowi. No może akurat temu. <laughs> To akurat jest bardzo mało prawdopodobne. Co tam jeszcze? No nic, zaczniemy od zera tą postacią. Zobaczymy, gdzie nas teraz zrespi w następnym odcinku. No i będziemy od nowa zbierać rzeczy. I na pewno, na pewno będą jeszcze okazje, żeby kogoś tutaj pokonać. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No, końcówka nie była najlepsza, <laughs> ale czasami tak bywa. Jeżeli Wam się podobało, to proszę o subskrypcję. Zapraszam do kolejnych, no także do poprzednich odcinków. Jeżeli uważacie, że zasłużył materiał na łapkę w górę, to także o nią proszę. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia w następnym odcinku.